Cześć w kolejnym vlogu domowym po świętach. Witam Was po świętach. Napiszcie w komentarzach, jak minęły u Was święta. I dzisiaj wracamy do normalności, do pracy. Także wracamy do trybu normalności. I właśnie przyszłam do Was pogadać. Także do dzieła. <laughs> Także do dzieła. Także nie przejmujcie się dźwiękami za okna, tam coś tam robią. Także taki vlog domowy gadany. No dobra, kilka wstępnych informacji. Może raczej jedna wstępna informacja. W sobotę będzie mega fajny film. Oczekujcie soboty. Taki mega, mega fajny będzie w sobotę. Jeszcze że się przekonacie, jaki będzie w sobotę. Także wyczekujcie. Jeśli wyczekujecie, tak, więc jak wyczekujecie na sobotę, to dajcie znać i subskrypcji w komentarzu i jako łapkę w górę. Także wyczekujcie. I jeszcze jedna będzie taka informacja. W przełomie na koniec kwietnia, początek maja będzie premiera, o której mówiłam w początku tego roku, czyli 1 stycznia. Więc będzie taka premiera, premiera, premiera. Także tylko ją dopiąć, także ją dopinam i się pojawi to cudo się pojawi.
Także to będzie bardzo fajne. To tyle mogę wam powiedzieć. Także trzymajcie kciuki. <laughs> Trzymajcie kciuki, żeby się udało. I myślę, że się uda. Także miejmy nadzieję, że się uda i będzie to. Także no, takie trzy informacje powiedziałam chyba. No, chyba tak. No, co tu jeszcze miałam powiedzieć? Chciałam wam pokazać taką ładną pogodę wiosenną, słoneczną. Wiadomo. Jest taka piękna pogoda wiosenna, słoneczna. Jak tam u was już w pełni wiosny. Jak tam u was wiosna, napiszcie w komentarzu. U mnie tak ładnie, słonecznie. Także, o, ponieważ dzisiaj idę na grupowy trening, to wam polecę ten trening. Chodzę na trening grupowy na zumbę. I tu chciałam wam pokazać, zaproponować i dać literki. Tak, albo widzicie, o, chyba widzicie. No, o, tak, tak wygląda karnet. Dance. To jest For Dance. I tam różne są fajne zajęcia, w tym, w tej szkole tańca, to jest też szkoła tańca. Ja tam chodzę na Ja tam chodzę na trening grupowy i tam chodzę na zumbę. To taki kurs mam. Także ja mam kurs zumba i tam chodzę i polecam wam tą miejscówkę. Także jak chcecie się tam no, potańczyć, czy coś w tym stylu, bardzo fajne zajęcia, także polecam. Także jak lubicie takie zajęcia tam, takie różne, no tylko taneczne, jak no też lubicie nie tylko taneczne, ale takie też yoga, jak tutaj na kanale, to możecie też wpadać tam na Fordon Dance. To jest na ulicy Skarżyskiego 10. Jest na ulicy Skarżyskiego 10. Chyba kojarzycie, jesteście stamtąd, to pewnie znacie. Powiedzmy znacie, no to wbijajcie, że dzisiaj lecę na zumbę. A tak ta szkoła tańca się przeniosła do Fordonu się przeniosła ta szkoła. Ta szkoła znajduje się właśnie w Stokrotce, właśnie na tej ulicy Skarżyskiego 10. Taka Stokrotka i tu idzie przez sklep i na prawo i takie drzwi na prawo. Macie tą szkołę i tam są fajne zajęcia. Polecam. Polecam, polecam, polecam. Także możecie chodzić. Jeśli chodzi o... No to wiadomo, no to bez maseczek chodzicie na luzie. Są zajęcia i dla panów, i dla dziewczyn, i dla kobiet, i dla starszej. No, dla wszystkich pokoleń. <laughs> Także polecam tą szkołę tańca. Ha. <laughs> Dobra, to jak jesteśmy w takich polecajek, to wam polecę jeszcze kilka takich polecajek. One są bardziej takie już takie proste, takie już takie inne polecajki. O. Więc chciałam wam polecić taki krem do rąk. Zrobię taki jakby haul, coś w tym stylu. Więc to jest krem do rąk, bardzo świetny. On jest z marki Classic. Potem kombinuję, żeby źle przeczytać sobie tą nazwę. Z Kamil jest. No dobra. I to jest tak, dwa, to jest właśnie dwa w jednym. I ten krem koi, więc ten krem koi pielęgnację naszych dłoni i też chroni, regeneruje, idealnie nawilża. To jest do normalnej, suchej skóry. Także no, go stosuję, więc naprawdę ten krem to robi to, co wymieniłam. Naprawdę jest taki lekki, mam ten krem na sobie, znaczy na sobie, mam tam na dłoniach mam ten krem i on jest taki Jest taki, o, takiej konsystencji wam pokażę. I on jest taki delikatny właśnie. Bardzo taki w świeżym zapachu. Także taki idealny na tą porę wiosenną. Także właśnie to jest taki jeden minus, że trzeba tak mocniej no, zaciskać, ale to spoko. Mam go z Rossmanna. Mam taki krem bardzo dobry. Jeszcze bym chciała Wam polecić jeszcze jedne rzeczy. Jak już jesteśmy przy kremach, o, ale tu użyłam taki krem 4 pory roku. Z marki 4 pory roku, krem do rąk, paznokci, był z gliceryną, czyli glicerynowy, z witaminą F, olejem kanola, pyłku wiśni japońskiej. Bardzo ładny zapach. I też bardzo też był bardzo świeży. No i tak też super nawilżał, tak intensywnie. No nie, że przeszkadzał, ale tak bardzo ładnie właśnie. No i tak do codziennej higieny rąk w takim stylu No. Także idealny do tej pielęgnacji codziennej taki krem, żeby sobie nawilżyć, czy wzmocnić sobie naskórek na przykład. No, ogólnie dobry na tą codzienną pielęgnację. Więc to jest to. Jeszcze chciałam Wam pokazać kilka maseczek, które zużyłam. Więc miałam, i polecam oczywiście, miałam taką maseczkę z Pandem. I ona naprawdę oczyszcza i redukuje niedoskonałości, ściąga pory i kontroluje sebum. Naprawdę robi, polecam, jeśli dla dziewczyn na te dni w miesiącu. Na te dni w miesiącu są te takie czerwone, takie o, coś w tym stylu. To polecam takie maseczki, naprawdę te czerwone znikają. O, macie włosy natury. Także naprawdę działająca maseczka, polecam. No, mam ją z Rossmanna. Także idealnie. Na 15 minut na twarzy, tak 10-15 zmyjecie i tak okrążonymi ruchami na twarzy. Macie piękną twarz. Także polecam. I jeszcze jedna maseczka. Właściwie tutaj mam dwie, a właściwie takie same. I one są z Garnier. I też są spoko, ponieważ o, rodzinna tam atmosfera jeszcze jest tam poza świętami.
Także tutaj na takie nawilżenie takie coś. No i tylko jeden minut musicie taki demakijaż wykonać, nie? No. I to jest spoko. A tu macie w ten sposób, nie? No. Także no spoko maseczka. No to też tak, więc też polecam. No. Więc to wiem, jak już to też, a tu takie teczki mogę wam polecić jeszcze raz. To wiadomo, że się sprawdzają, więc tam wam polecić jakieś takie rzeczy. Dobra, ja już widzę, że jest ten vlog bardzo długi, więc go już kończę. A w sobotę będzie bardzo fajny film, więc wyczekujcie soboty. A my już kończymy tego vloga. Jeśli się spodobał, to łapki w górę, subskrybujcie kanał i zostawcie jakieś komentarze. Dzięki za to, że subskrybujecie ten kanał. Bez tego nie ma tego kanału. No dobra, to ja już kończę. Cześć. Widzimy się w sobotę. Cześć.